Trzeci tom, piątego stycznia tysiąc dziewięćsetnego roku. Luiza wyznaje Jezusowi swoje grzechy, skutki grzechu i skutki sakramentu pokuty. Przebywając w swoim zwyczajowym stanie, poczułam, jak wychodzę z siebie i odnalazłam mojego ukochanego Jezusa. Och, jakże w Jego obecności czułam się pełna grzechów. Poczułam w swoim wnętrzu silne pragnienie, aby wyspowiadać się przed naszym Panem. Zwracając się więc do Niego, zaczęłam wyznawać swoje grzechy, a Jezus mnie słuchał. Kiedy skończyłam mówić, zwracając się do mnie z twarzą pełną smutku, powiedział: Córko moja, grzech jest trującym i śmiertelnym uciskiem nie tylko dla duszy, lecz także dla wszystkich cnót, które znajdują się w duszy, jeśli jest to grzech ciężki. Jeśli natomiast jest to grzech lekki, jest raniącym uciskiem, który sprawia, że dusza staje się bardzo słaba i chora, a wraz z nią stają się chore cnoty, które nabywa. Jaką śmiertelną zbroją jest grzech? Tylko grzech może zranić duszę i zadać jej śmierć. Nic innego prócz grzechu nie może jej skrzywdzić. Tylko grzech sprawia, że dusza staje się obrzydliwa i wstrętna przed Jezusem. Kiedy to mówił, zrozumiałam brzydotę grzechu i poczułam taką boleść, że nie potrafię jej nawet wyrazić. Jezus zaś, widząc mnie w pełni wzruszoną, podniósł swoją błogosławioną prawicę i wypowiedział słowa rozgrzeszenia. Następnie dodał: tak jak grzech rani duszę i zadaje jej śmierć, tak też sakrament spowiedzi daje jej życie i leczy ją z ran oraz przywraca wigor cnotom. Skuteczność sakramentu zależy mniej więcej od dyspozycji duszy. Wydawało mi się, że moja dusza otrzymała nowe życie. Nie odczuwałam już więcej tego zmartwienia jak wcześniej, po tym jak Jezus udzielił mi rozgrzeszenia. Niech będą dzięki Panu i niech będzie uwielbiony.